E-sport rozwija się od ponad dwudziestu lat. Idzie mu bardzo dobrze. Ostatnie kilka lat to praktycznie ciągłe, ciągły rozwój polegający na tym, że przede wszystkim rozgrywki się profesjonalizują. A to, co my robimy przy Polskiej Lidze Sportowej, to to, że z jednej strony mamy bezpieczeństwo i stabilizację dla graczy, z drugiej strony mamy bezpieczeństwo i stabilizację dla naszych partnerów, sponsorów, którzy wtłaczają przede wszystkim dwie rzeczy. Z jednej strony doświadczenie, które mają ze sportu, a zakłady bukmacherskie w naturalny sposób przenoszą swoje pozytywne doświadczenia do e-sportu. I to jest coś, co powoduje, że Polska Liga E-sportowa rośnie. Mieliśmy współpracę już od kilku lat z innymi zakładami bukmacherskimi. W tym roku zmieniliśmy kompletnie format Polskiej Ligi E-sportowej i widzimy, w jaki sposób to wpłynie na to, w jaki sposób będziemy pokazywać rozgrywki e-sportowe, zarówno na transmisji, jak i również w social mediach. I bardzo Wam dziękuję jako zakładom bukmacherskim, którzy dostrzegają potencjał Polskiej Ligi E-sportowej, a przede wszystkim dostrzegają to, że em, gracze, zawodnicy zakładów bukmacherskich mogą obstawiać Polską Ligę Sportową. Jako jedyni, jedyni w Polsce będziecie mogli obstawiać zakłady bukmacherskie live. A, i to chyba za zasługą Twoją, Wiktorze, bo jesteś też graczem.
Tak, jestem też graczem i sam widziałem, jak to się wszystko zmienia po latach. Zacząłem grać mniej więcej siedem lat temu, w, tak bardziej profesjonalnie, że tak powiem. I naprawdę widać dużo to zmianę w Polsce, bo na początku to mało ludzi o tym wiedziało, mało ludzi tym się interesowało. No a ja się wdrążałem w temat bardziej, bardziej patrzyłem, co się dzieje za granicą, w innych krajach i bardzo się na tym wzorowałem, tak? I chciałem się po prostu polepszyć i też spróbować grać profesjonalnie. No a teraz w dzisiejszych czasach to już każdy wie, co jest e-sport, można to wszędzie oglądać, jest to dostępne za darmo i jest to naprawdę świetna opcja na zabicie czasu i po prostu trenowanie, jeżeli się chce naprawdę lepiej grać te gry profesjonalnie.
No, nie da się nie zauważyć tej profesjonalizacji e-sportu, o której, o której powiedziałeś, i nie da się w ogóle nie zauważyć fenomenu e-sportu. Stąd też no, u nas najpierw wzmocnienie w Forbet naszego teamu marketingowego Wiktora, o osobę, która o e-sporcie wie bardzo dużo, sam jest, sam jest graczem. I stąd też dość naturalne nasze zainteresowanie współpracą z Polską Ligą E-sportową, bo widać to, to o czym wspomniałeś, tak? Czyli widać tą, tą stabilizację, tą pewność dla partnerów, dla zawodników też, no ale z naszego punktu widzenia przede wszystkim dla, dla partnerów biznesowych. I też to, co jest ważne, myślę, podkreślenia, to są emocje, które daje, które daje no Polska Liga E-sportowa, e-sport ogólnie, ta emocje, ta adrenalina Dla, dla kibica, tak? Nie chcę porównywać e-sportu do sportu, natomiast te emocje są bardzo, bardzo porównywalne. A trochę inna jest grupa, grupa docelowa, kibice sportu, kibice e-sportu. Stąd dla nas naturalnym krokiem po rozwoju naszej oferty e-sportowej, która już w tej chwili, myślę, jest bardzo szeroka i, i, i najlepsza na rynku, było zaangażowanie się w współpracę z takimi organizacjami jak Polska Liga E-sportowa i myślę, że to będzie z korzyścią dla wszystkich stron, a przede wszystkim z korzyścią dla kibiców e-sportu, którzy będą mieli dodatkowe emocje, śledząc rozgrywki Polskiej Ligi E-sportowej.
Myślę, że ważna, ważna informacja to taka dla naszych zarówno widzów, ale też dla osób, które będą dokonywać zakładów bukmacherskich, jest taka, że pierwszy raz będziemy mogli współpracować z zakładem bukmacherskim przy tworzeniu dedykowanych zakładów, bo do tej pory oprócz tego, że za-, gracze zakładów bukmacherskich wykorzystujący e-sport mogli, um, mogli obstawiać wygrał, przegrał, remis i ewentualnie zakłady live, to dzięki współpracy właśnie z graczami i bukmacherami waszymi będziemy mogli tworzyć dedykowane zakłady bukmacherskie, które będą tylko i wyłącznie w Forbecie, co chyba robimy pierwszy raz w ogóle na świecie, w sensie takim, żeby taką współpracę nawiązać, partnera, organizatora z jednej strony rozgrywek, a z drugiej strony właśnie sponsora i partnera takiej e, ligi, jaką jest Polska Liga Esportowa. Także ja jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało, a jakie będą nowe zakłady, bo tutaj tylko i wyłącznie ograniczeniem jest nasza wyobraźnia, więc wydaje się, że będzie ciekawie.
To na pewno to mogę zagwarantować, szczególnie wiedząc, z jednej strony wiedząc, jak, jaka jest wiedza po waszej stronie, z drugiej strony jaka jest też fantazja po stronie naszych analityków. My od dłuższego już czasu mocno angażujemy się też w rozgrywki niższych lig piłkarskich i tam też nasi analitycy przygotowują dedykowane specjalne zakłady. Jednym z takich zakładów, który się cieszył chyba największym zainteresowaniem, to w ogóle przerosło nasze oczekiwania. Był takie, był taki mecz dwóch drużyn z niższych lig, więc wybaczcie mi, ale nazw nie pamiętam. Natomiast wiem, że boisko znajdowało się w pobliżu lokalnego cmentarza i mieliśmy zakład, czy w czasie dziewięćdziesięciu minut meczu piłka wypadnie na cmentarz. Cieszyło się to olbrzymią popularnością, więc myślę, że też coś super ekstra będzie, będzie tutaj opracowane na rozgrywki Polskiej Ligi E-sportowej.
Ważne jeszcze to, że e-sport daje niesamowitą dynamikę. To znaczy, że tych zakładów możemy po pierwsze multiplikować znacznie więcej niż w zwykłym sporcie, a ponadto samych meczów odbywa się znacznie więcej. Więc to jest też, myślę, coś, co daje e-sport i zwiększa przede wszystkim tą grywalność, rozrywkę, bo na koniec dnia to jest rozrywka, prawda? W sensie taki sposób chyba traktują to wasi użytkownicy, tak mi się wydaje, nie wiem, co na ten temat powiesz.
Tak, tak, to jest no, rozrywka, po prostu porównując do sportu, Meczy e-sportowych jest naprawdę wiele. Codziennie znajdzie się coś dla każdego. Są różne gry, tak właśnie jak Counter-Strike, League of Legends czy StarCraft. Po prostu do wyboru, do koloru, tak? I codziennie rozgrywa się naprawdę ponad pięć meczy przynajmniej i można sobie po prostu wybrać, co się ogląda, tak? A nie tak jak na przykład tak jak ja. Nie jestem aż tak zainteresowany w zwykłym sporcie, ponieważ dla mnie to nie jest aż taka rozrywka, nie jest tyle tego, nie mogę tego śledzić tak na bieżąco codziennie, tylko po prostu co parę dni, tak? Czyli według mnie właśnie dla takich młodszych ludzi, tak jak ja, będzie to bardziej interesujące niż zwykłe, tradycyjne sporty.
To, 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 to jest warte podkreślenia, że w pewnym sensie można powiedzieć, że e-sport jest jakby idealnie skrojony, stworzony pod zakłady bukmacherskie, bo właśnie ta dynamika rozgrywki, to jak wiele różnych zdarzeń możemy obstawiać, plus mm, bogata oferta powoduje, że taki kibic e-sportu, on się nie, nie nudzi. On tylko, jeśli tylko ma ochotę śledzić rozgrywki i obstawiać, to zawsze w zasadzie ma, ma taką możliwość. E, praktycznie to nie występuje w żadnym innym, e, innym sporcie. E, w piłce nożnej ten sezon jest długi, ale jest, są dziury w tym sezonie. E, każdy inny sport jest sezonowy, e, czy to będą zimą skoki narciarskie, czy sezon żużlowy, bardzo popularny w Polsce, to jest też tylko kilka, kilka miesięcy i też tych, tych meczów nie, nie jest, nie jest wiele. Natomiast e, kibice, fani e-sportu no, są w tym szczęśliwym położeniu, że oni coś dla siebie mają zawsze i jeszcze to coś, no to jest właśnie bardzo szeroka, rozbudowana oferta, która e, myślę, że właśnie dzięki naszej, naszej współpracy ona będzie jeszcze ciekawsza i będzie czymś unikatowym na skalę, mam nadzieję, nie tylko polską, ale światową.
Platformy internetowe w naszym przypadku, z którymi pracujemy, a jest ich kilka, dają przede wszystkim trzy możliwości. Z jednej strony bardzo duże zaangażowanie użytkowników, co pozwala przenosić użytkownika z tej konkretnego okna, w którym ono to ogląda, do dowolnego okna, gdzie użytkownik może skorzystać na przykład z zakładów bukmacherskich. Z drugiej strony, to co jest bardzo ważne, to przede wszystkim interakcja. Użytkownicy na platformach internetowych, z których my korzystamy, wymieniają się informacjami, dzielą się na żywo. Czyli to, co się dzieje aktualnie w rozgrywce sportowej, jest również przenoszone do tego, w jaki sposób użytkownicy dzielą się tą informacją ze sobą, wykorzystując właśnie komunikatory wewnętrzne takich platform. Po trzecie, to co daje możliwość z wykorzystywaniem platform internetowych, to przede wszystkim interakcja związana z przekazaniem informacji o kursach live. To jest coś, co jest unikalne w skali świata, daje większe możliwości w znacznym stopniu niż telewizja. Ale nie wiem, co o tym myślicie z punktu widzenia zakładów bukmacherskich.
Z punktu widzenia zakładów bukmacherskich jest tak, że naprawdę to pozwala na wiele możliwości. Sam jestem użytkownikiem platform tych internetowych i tam jest naprawdę duży potencjał na to, żeby użytkownicy, tak samo jak i po prostu fani, dostali tak naprawdę więcej zabawy z oglądania e-sportów na właśnie jakiejś platformie internetowej, ponieważ zazwyczaj jest czat obok takiej transmisji, która jest na żywo i właśnie tak jak wspomniałeś, użytkownicy mogą się dzielić różnymi informacjami, pośmiać się razem, tak, jakiś moment się staniesz właśnie w grze i można się tym dzielić i szerować wszędzie, tak? Więc jest to taka, dzięki tym platformom właśnie też rozpowszechniamy tą zabawę, jaką jest e-sport i jako bukmacherzy to no, możemy z tego fajnie właśnie to użyć, tak? Żeby właśnie się użytkownicy złączyli razem.
No ta, tak, no ta interaktywność, o której powiedziałeś, ona daje, daje mnóstwo nam możliwości, tak? Daje możliwość szybkiego, dynamicznego pokazania kursów. Te kursy e-sport to jest dynamiczna rozgrywka i one się też dynamicznie zmieniają. Możemy pokazywać te zmiany. Możemy tak naprawdę też jakby dostosowywać się do tego, co interesuje kibica, tak? Śledząc y, chociażby dyskusję na czacie, śledząc przebieg rozgrywki, wprowadzić jakiś nowy szybko zakład, tak? To, y, to wszystko to są te, y, te możliwości, których w zasadzie nie ma przy tradycyjnym sporcie, tak? Przez to, że ta, ten kontakt y, na linii y, widz y, a rozgrywka, czy widz, a partnerzy danych rozgrywek jest, jest mocno ograniczony, tak, przy relacjach telewizyjnych, znaczy w zasadzie go nie ma, tam nie ma tej interaktywności. E, Platformy, na których są streamowane, są pokazywane rozgrywki sportowe, zapewniają nam ten kontakt.
To bliskość.
W zasadzie tak, tą bliskość z, z tym kibicem, no w zasadzie jakbyśmy siedzieli w jednym pomieszczeniu, to, to, to nic nie zmienia, więc mm, i dzięki temu ta oferta może być dużo lepiej skrojona pod oczekiwania takiego kibica e-sportowego.
Jest jeszcze ważna rzecz, o której nie powiedzieliśmy, mianowicie to, że platformy internetowe dają tą możliwość oglądania w dowolnym miejscu i czasie. To znaczy nie musimy być już w jednym pokoju przy telewizorze i walczyć w ogóle, czy to z rodziną na temat tego, co teraz oglądamy, tylko faktycznie daje nam to taką możliwość, żebyśmy mogli korzystać z rozwiązań technologicznych i oglądać rozgrywki Polskiej Ligi Esportowej w dowolnym miejscu, na dowolnej platformie, czyli od telefonu poprzez tablet, skończywszy na, nawet na konsoli w tej chwili, czy nawet w dużym telewizorze, wykorzystując platformę internetową. Nie?
No to ja się powtórzę, tak, ale to jest jakby kolejny dowód na to, że e-sport jest jakby skrojony pod zakłady, tak, bo e, tak jak powiedziałeś, że oglądać możemy to w zasadzie wszędzie i nie ma potrzeby walczyć o telewizor, mamy tablet, mamy telefon, mamy komputer, możemy być poza domem, w domu, nieważne, i śledzimy te rozgrywki. Dokładnie to samo jest z zakładami przecież, tak? E, mamy aplikację, mamy fajną wersję mobilną, e, nie trzeba siedzieć w domu przy komputerze stacjonarnym, mamy telefon, Jedziemy akurat metrem, jest chwila wolnego i sobie śledzimy rozgrywkę i obstawiamy, tak? To jest jakby kolejny dowód na to, że te dwie gałęzie, e-sport i zakłady bukmacherskie, są bardzo blisko ze sobą powiązane, trafiać powinny, uważam, w gusta kibiców i, i, i tak naprawdę zapewniać im, ta współpraca powinna zapewniać im jeszcze lepsze doznania, jeszcze lepszą rozrywkę niż to, co otrzymują do tej pory. Jestem przekonany, że tak będzie.
W związku z tym, że e-sport rozwija się od dwudziestu lat, widzimy przede wszystkim to, że młodzi ludzie, którzy kiedyś byli młodymi ludźmi, bardzo młodymi, poniżej osiemnastego roku życia, dojrzewają razem ze sportem. To oni w tej chwili wkraczają w wiek dwadzieścia pięć trzydzieści sześć lat i to oni są tym korem ludzi, którzy grają w e-sport, ludzi, którzy oglądają też e-sport. I myślę, że to są też chyba wasi użytkownicy, tak mi się wydaje.
No tak, no my, my jako legalny bookmacher, Forbet posiada zezwolenie Ministerstwa Finansów w Polsce, jesteśmy jedną z legalnie działających tutaj firm. E, no, nie moglibyśmy się tak naprawdę zaangażować, ale inaczej, nie miałoby sensu nasze zaangażowanie się w e-sport, gdybyśmy mieli trafiać do osób poniżej osiemnastego roku, roku życia, więc my doskonale widzimy to, fajnie to określiłeś, że, że dojrzewa, e-sport dojrzewa, dojrzewa publika e-sportu. To są już ludzie w większości powyżej tych dwudziestu pięciu lat nawet i jasne, pewnie oni są trochę, ta grupa jest trochę młodsza niż, powiedzmy uśredniając, grupa kibiców sportowych, ale to już są, to już są dojrzali ludzie, do których jakby nasza oferta trafia, zapewniać ma im rozrywkę i, i jakby to w sposób w pełni jakby legalny, no bo wiadomo, że w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, no zakłady bukmacherskie są dostępne tylko dla osób pełnoletnich i, i, i tylko do takich osób, wiadomo, jest kierowana, kierowana nasza oferta, a że jest ich coraz więcej, to już większość wśród fanów e-sportu, no to potwierdzają też twoje, twoje słowa, no i wyniki też badań i, i, i tego, jak, jak wygląda struktura tych osób zainteresowanych rozgrywkami e-sportowymi.
A jak moglibyście powiedzieć, jak to wygląda jeszcze z punktu widzenia oglo-, wykorzystywania zakładów bukmacherskich przez, przez osoby? W sensie, jaka jest częstotliwość w świecie zakładów bukmacherskich? Może, może nie wiem, czy u Was, czy w ogóle jak to czujecie? Czy to jest teraz tak, że piłka nożna nadal jest numer jeden? Czy to jest tak, że jest długo, długo, długo nic i dopiero potem jest e-sport? Czy ten e-sport faktycznie wspina się po drabince e, innych dyscyplin. Chodzi mi o to, żebyśmy mm, zobaczyli, to bardziej nie wiem, czy to pokażemy, ale żebyśmy dowiedzieli się, jak to wygląda u Was. Czy to jest tak, że nadal piłka nożna jest numer jeden, potem jest jakiś inny sport, inna dyscyplina, a długo, długo i dopiero potem jest e-sport? Czy to jest tak, że widzicie, że e-sport na przestrzeni dwóch, trzech lat wzbija się jednak na tej drabinie e, innych dyscyplin?
Jeśli chodzi o zainteresowanie w różnymi rozgrywkami w zakładach bukmacherskich, no to nie, no w Polsce to jest tak, że jest piłka nożna i długo, bardzo długo nic. Piłka nożna to jest naprawdę ponad dziewięćdziesiąt procent zagrań naszych graczy. Potem jest, jest tenis ziemny, który może o tyle jest zbliżony do e-sportu, że też ma bardzo dużą częstotliwość i bogatą ofertę. Tak? Te, powiedzmy od stycznia do w zasadzie połowy listopada, czy nawet początku grudnia, tydzień w tydzień mamy rozgrywki tenisowe na całym świecie. Więc ta oferta jest bardzo bogata, szeroka, dostępna w zasadzie przez całą dobę, więc jest tenis ziemny. No i potem już to różnie bywa, trochę zależy też od tej sezonowości, tak? Bo, bo w Polsce na przykład bardzo dobrze sprzedają się skoki narciarskie, no ale tylko w krótkim okresie czasu nieźle się sprzedaje żużel. No i teraz gdzie tu jest miejsce e-sportu? On rzeczywiście rośnie, rośnie bardzo dynamicznie i przez to, że między piłką nożną a resztą jest, jest przepaść po prostu, to ta pozycja druga, trzecia dla e-sportu jest jak najbardziej w, w zasięgu krótkiego czasu. Tak? W tej chwili myślę, że e-sport jest u nas gdzieś takim sportem numer sześć siedem granym. Tak? Wiadomo, jest jeszcze koszykówka, jest, jest hokej na lodzie, jest siatkówka, która jednak jest wśród graczy trochę mniej popularna, chociaż w Polsce, w Polsce jest bardzo popularna. I, i, ale te różnice między tymi sportami poza piłką nożną są niewielkie, tak? I tam, i tam ten sport się wspina coraz, coraz wyżej i ja myślę, że to jest perspektywa dwóch, trzech lat może, kiedy e-sport stanie się, jeśli chodzi o częstotliwość grania, sportem numer dwa trzy. Bo będzie ten tenis i będzie e-sport. To, co już powiedziałem, to obie, obie te dyscypliny, czy tam obie te, obie te rodzaje rozgrywek e, dają graczom e, niesamowitą możliwość wyboru. Kiedy chce grać, co chce grać. E, ta oferta jest praktycznie non-stop dostępna i non-stop e, szeroka. I to jest dla, dla graczy bardzo wygodne i fajne i, e, i wydaje mi się, że Na przestrzeni tych dwóch, trzech lat to, to tenis ze sportem będą rywalizować o miejsce numer dwa.
Wydaje mi się, że to, co jeszcze razem zrobimy, to to, że w najbliższych targach przy Poznań Game Arena w Poznaniu osiemnastego do dwudziestego października tego roku będziecie wręczać jeden z pucharów M V P na scenie, więc zapraszamy wszystkich użytkowników, którzy będą śledzić nasze zmagania. To może być coś wyjątkowego, tym bardziej, że to pokażemy w naszych kanałach transmisyjnych. W związku z powyższym oglądalność będzie pewnie duża. Zachęcamy wszystkich użytkowników do oglądania Polskiej Ligi Sportowej. Dziękujemy.